Witam Pruszkowiak po Radiu. Dzisiaj ze mną Joanna Włodarska-Likowska.
Dzień dobry.
Cześć. Bo tak, zajmujesz się szkołą. Poznaliśmy się w, w ogóle w szkole w Przylądku, przy wystawie, przy pomocy przy wystawie fotograficznej i dziesięcioleciu, tak, Przylądka?
Tak. Tak właśnie było.
Tak po...
dziesięć lat temu powstała bardzo fajna, bardzo fajne miejsce właśnie w Pruszkowie i od tego czasu mogę siebie jasno definiować jako pruszkowiankę, a nawet od lat jedenastu, ponieważ jakiś czas trwał proces powstawania szkoły.
Mhm. Ale zanim opowiemy o szkole, porozmawiamy, opowiedz mi, skąd jesteś? Co ty robisz? Znaczy, nie co ty robisz, jak tu się znalazłaś? O.
Jak tu się znalazłam? Pracowałam bardzo wiele lat w Warszawie, prowadziłam ośrodek dla dorosłych osób z autyzmem, a wcześniej pracowałam w jeszcze innym ośrodku dla dorosłych z osób, osób z autyzmem i tam spotkałam się z ojcem dziecka z autyzmem.
Mhm. Ale czekaj, jeszcze wcześniej, wróćmy jeszcze wcześniej. Skąd jesteś?
Urodziłam się w Tomaszowie Mazowieckim, ale od czternastego roku życia, a nawet trochę wcześniej mieszkałam w Warszawie i tam też chodziłam do szkoły.
Mhm. Całkiem niedaleko.
Tam spędziłam moje młode lata, niezbyt szalone, tylko związane z terapią i z autyzmem.
Mhm. Dobra. Kogo spotkałaś teraz? Do, dokończ. <laughs>
<laughs> Dokończę myśl. Tam spotkałam tatę dziecka z autyzmem, ponieważ to słowo chyba od bardzo wielu lat prze, przeplata się w moim, w moim słowniku co dnia od rana do wieczora.
Mhm.
I ów tata przekonał mnie, że, że czas zakończyć moje życie w Warszawie. I tak też się właśnie stało. Dałam się przekonać, mimo tego, że dziesięć czy jedenaście lat temu w Pruszkowie nie było miejsca dla...
A czemu Pruszków?
Czemu Pruszków? Dlatego, że, dlatego, że w bardzo uroczym miejscu na Ostoi było opuszczone przedszkole.
Mhm.
I w tym przedszkolu zaczęliśmy naszą działalność jedenaście lat temu.
Mhm. Ale ten tata jest stąd?
Tata jest z Milanów, a żeby, żeby nie było, żeby nie było tak prosto, tata jest z Poznania, ale spotkaliśmy się w pół drogi, czyli w Pruszkowie.
Czy to był całkowicie przypadek? No? Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Można śmiało powiedzieć, że Pruszków w pół drogi pomiędzy Warszawą a Poznaniem i <laughs> idealna połowa.
Mhm. Połowa, idealna połowa.
Także tak się zaczęła moja historia pruszkowska. I nie ukrywam, że spędzam tutaj większą część mojego, mojego życia i zawodowego, i prywatnego, ponieważ tutaj korzystam ze wszystkich usług. Cieszę się i doświadczam bliskości wszystkich potrzebnych mi i usług, i miejsc, i gastronomii.
Mhm.
Od niedawna jeszcze bardziej, Maćku.
<laughs> Taka mała reklama. <clears throat> Dobrze, ale opowiedz o tej szkole, jak to, jak powstaliście? Czy to było bez problemu, czy po prostu weszliście i już jest szkoła?
Nie ukrywam, że powiat pruszkowski, i nie jest to żadna reklama, <laughs> był niezwykle życzliwie nastawiony do naszego pomysłu. Nie mogę, nie mogę powiedzieć nawet jednego złego słowa, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Wydział Edukacji był niezwykle pomocny i we wszystkich obszarach naprawdę doświadczyłam takiego bardzo życzliwego traktowania i w pomocy, takiej po prostu ludzkiej pomocy.
Mhm, mhm. Duża była ta szkoła?
To była maleńka szkółeczka, przedszkole miało chyba sto osiemdziesiąt metrów, a na tych stu osiemdziesięciu metrach zorganizowaliśmy najpierw terapię dla piątki dzieci, a potem szkoła się rozrastała, rozrastała i w tej chwili pomagamy w sposób stały i ciągły trzydziestu dziewięciu uczniom.
Muszę się zapytać, jak duża była ta szkoła, ile mieliście dzieciaków, nie? W tym, w tym.
No co, co roku przyjmowaliśmy nowe, nowe dzieci, przy czym trzeba powiedzieć od razu, że dzieci chętnych do Przylądka jest tak duża ilość, że tak naprawdę moglibyśmy otwierać kolejne placówki jedną, jedną za drugą, ale jest to niemożliwe zupełnie ze, ze względów finansowych, ponieważ takie miejsca nie są, nie są miejscami komercyjnymi, one się nie utrzymują w zasadzie,
Mhm. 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 Mhm.
a na pewno nie, nie przynoszą dochodu, wręcz, wręcz przeciwnie, one cały czas kosztują.
Mhm. Dobrze, tam było osiem lat, osiem lat temu, nie, przepraszam, dziesięć lat temu powstała szkoła. Teraz dwa lata temu się przenieśliście, czy rok?
Z, przedszko- z przedszkola przenieśliśmy się do wynajmowanego dużego miejsca w innym, w innym miejscu Pruszkowa.
Zaczęliście budowę.
I to całkiem było przyjazne dla nas miejsce, nie ukrywam, że było nam tam dobrze. Nie zmienia to faktu, że koszty utrzymania budynku wynajmowanego są zupełnie nieracjonalne, a też nie, nie było to miejsce przyszłościowe, a to, co charakteryzuje wszystkie dzieci, to to, że one rosną.
Mhm. Mhm. Mhm.
Szkoła podstawowa przestała właśnie być już wystarczającym miejscem. W przyszłym roku musimy już koniecznie uruchomić szkołę przysposabiającą do pracy, ponieważ nasi najstarsi podopieczni mają lat osiemnaście. Nie ukrywam, że jak patrzę na nich, to moje serce jest niezwykle poruszone tym, że jeśli nie zrobimy kroku do przodu, to dla nich nie będzie przyjaznego miejsca.
Mhm. Mhm. Dobrze. Tu zrobimy kropeczkę, zaraz wrócimy po przerwie. Pruszkowiak Pop Radiu, wracamy po przerwie. Ze mną jest Joanna. Bo jeszcze na początku, jeszcze dokończ, bo nie powiedzieliśmy tego. Jesteś dyrektorem?
Jestem dyrektorem tej szkoły i jestem też prezesem Fundacji Lepszy Start. Nie można zapomnieć o, tej, o tym tworze, ponieważ bez fundacji byłoby nam bardzo trudno.
Bo tego nie powiedzieliśmy. Mhm.
No, finansowanie takich miejsc oparte jest...
Poczekaj, poczekaj, bo ja wiem, że ty się zaraz zgadasz.
No dobrze, już.
Podsumowujmy, bo tak, na początku było przedszkole, dalej była szkoła na Staszica.
Nie, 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 nie. Przedszkole, byliśmy po prostu, tak, byliśmy w budynku przedszkola, ale faktem jest, że mieliśmy taki epizod, prowadziliśmy też grupy przedszkolne.
Znaczy zaadoptowaliście. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
I to było bardzo dobre, ponieważ jak przychodziły do nas malutkie dzieci, które mogliśmy bardzo szybko terapeutyzować, to są to dobrze zainwestowane dzieciaki, które teraz są naszymi uczniami dobrze funkcjonującymi albo no, specyficznie dobrze funkcjonującymi.
Mhm. Dalej szkoła na Staszica, dobrze mówię?
Nie, jesteśmy już od kwietnia tego roku w nowej placówce. To jest...
Tak, ale mówię to wcześniejszym to było. To wcześniejsze.
Aha, wcześniej, wcześniej było, to byliśmy w budynku, wynajmowaliśmy budynek przy Urzędzie Skarbowym przy ulicy Staszica.
Mhm. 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 I teraz już jest...
Teraz już jesteśmy u siebie.
Jak to, jak powstał pomysł na tą szkołę? Bo to wiesz, to wszystko kosztuje.
To wszystko kosztuje, ale pomysł powstał już dziesięć lat temu. To nie jest tak, że to dwa lata temu pomysł powstał i, i, i szkoła jest.
Mhm.
Nie, nie, nie. To już dziesięć lat temu napisaliśmy z założycielem szkoły dosyć duży i hmm, rozbudowany projekt na Centrum Kompleksowej Pomocy Osobom z Autyzmem, a teraz go po prostu skutecznie realizujemy.
Mhm. Mhm.
Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, realizuje go założyciel szkoły, pan Bogusław Cieślak.
Mhm. Mhm.
I to jest główny motor, mózg i osoba głównie sfinansująca powstanie nowej placówki, ale też nie można zapomnieć o innych rodzinach, ponieważ calusieńką inwestycję pokryło pięć rodzin dzieci z autyzmem.
Wybudowanie tej szkoły.
Tak, cała szkoła jest wybudowana za prywatne pieniądze.
Tu dodamy, że szkoła mieści się w, w, w Parzniewie, kolorowe budynki, które są, bo dużo osób kojarzy budynki, że są jakieś tam właśnie kolorowe, ale nie wie, co to jest.
W Parzniewie przy ulicy Przyszłość, tak jest. Budynek z klocków Lego pośrodku niczego. <laughs>
Tak. Y, czy może powiedzieć trochę więcej o tej szkole? Jak wygląda? Jak, jak to wygląda? Jak była została może projektowana? Jak to ten?
Eee, To jest budynek pasywny.
Jak je... Mhm.
Mamy taką nadzieję, że jak zamkną nam się już oczy, to budynek nie będzie obciążeniem dla kolejnych osób prowadzących to miejsce, ponieważ szkoła podstawowa to jest tylko początek.
Mhm.
Następnym etapem będzie szkoła przysposabiająca do pracy oraz dzienny ośrodek pracy i terapii dla osób z autyzmem, a ostatnią, ostatnim punktem układanki będzie Dom na zawsze, tak go nazywamy.
Mhm.
To będzie miejsce, gdzie nasi absolwenci, czyli dorosłe osoby z autyzmem, będą mogły spędzić swoje życie do końca. Jeśli będą tego potrzebowały, oczywiście, bo też mamy nadzieję, że część naszych podopiecznych pójdzie po prostu sobie w świat i będzie na tyle samodzielna, żeby poradzić sobie w społeczności lokalnej, na przykład w Pruszkowie, gdzie będą mieć już zaprzyjaźnione osoby z, ze środowiska pruszkowskiego i że będą mogły sobie żyć prawie samodzielnie albo może samodzielnie, ale dla tych, dla których to nie będzie możliwe, powstanie dom na zawsze.
Mhm. Mhm. Mam pytanie jeszcze na temat, bo mówiłeś, że jest zapotrzebowanie na taką szkołę, jest bardzo dużo osób, którzy potrzebuje, tak? Że, gdzie tych dzieciaków. Ale też powiedziałeś, powiedz mi, bo wspominałaś, jak robiliśmy wystawę, jak dużo jest takich osób?
Na zasadzie...
W samym powiecie pruszkowskim przez ostatnie trzy lata zdiagnozowano około tysiąca nowych dzieci. W Polsce w badaniach, które były robione w, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dzieci do szesnastego roku życia jest ponad czterdzieści pięć tysięcy. Nie ma do, oszacowanej dokładnej liczby osób ze spektrum wśród osób dorosłych, ponieważ tak naprawdę diagnozować zaczęliśmy dopiero w, w osiemdziesiątych latach.
Mhm.
Wcześniej moi podopieczni byli diagnozowani na, w różnych miejscach na świecie.
Mhm.
Szacuje się, że w Polsce jest około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy osób ze spektrum autyzmu. To jest spore miasto. Także to nie jest program, pro, problem marginalny i można nazwać wprost, że lada moment będzie takie dziecko w każdej szkole, w każdej placówce albo kilkoro takich dzieci. Myślę sobie, że żadna osoba dorosła nie ominie tego problemu.
Mhm.
Znaczy myślę sobie, że w każdej rodzinie za chwilę się pojawi jakieś dziecko, dalszej lub, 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 lub bliższej.
Mhm.
Jeśli nie stworzymy już teraz dobrego systemu pomocy, to będzie to duży problem społeczny.
Mhm.
Dlatego tak bardzo, bardzo ważne jest, żeby społeczność lokalna i w ogóle, żeby społeczeństwo miało świadomość skali problemu. I dlatego i Przylądek, i Fundacja Lepszy Start szuka, szuka przyjaźni i szuka ludzi, którzy po pierwsze będą o nas wiedzieli, po drugie będą chcieli wspierać szkołę, wspierać fundację. Dlatego od dziesięciu lat w Pruszkowie organizujemy niebieskie spacery. Zanim nie dopadła nas pandemia, już ponad tysiąc osób poszło ulicami Pruszkowa. Była to piękna akcja i mam taką nadzieję, że już niewielu pruszkowiaków nie wie, co to jest autyzm. Mam też nadzieję, że że coraz szersza, coraz szersza grupa ludzi jest świadoma, że nie jest to marginalny problem, że to jest naprawdę duży problem. Spośród wszystkich osób niepełnosprawnych jedna piąta w dniu dzisiejszym to są już osoby ze spektrum autyzmu.
Mhm.
To pokazuje naprawdę gigantyczną skalę, skalę problemu. Poza, poza niebieskimi spacerami staramy się, staramy się istnieć w Pruszkowie. No dzięki tobie, Maćku, myślę sobie, że ostatnio jest o nas szczególnie niebiesko, chociaż taka presja społeczna i też środowiskowa mówi, że nie jesteśmy niebiescy, tylko że jesteśmy kolorowi.
Poczekaj. Teraz... Mhm. Tak, ale wiesz co, przez tą wystawę w Nowej Stacji zauważyłem dużo osób, które przychodzi właśnie ze spektrum autyzmu albo grupy zorganizowane właśnie, żeby oglądać tą nową stację w tą wystawę.
Mhm.
Ja byłem w szoku, ja byłem parę razy przechodziłem i były grupy zorganizowane, które przychodziły i oglądały prawdopodobnie tą wystawę albo, no, albo wiesz, albo współpracowały z nową stacją.
Nie wiem, ale, znaczy nie do końca wiem, ale wiem, że wiesz, to się dużo zmieniło.
Nowa Stacja, i warto to powiedzieć, że zorganizowała cały program pomocy naszym uczniom, a myślę sobie, że wszystkie osoby z autyzmem czy z deficytem w komunikacji będą miały korzyść z tej, z tej twojej wystawy, z tej naszej wspólnej wystawy, ponieważ będą ciche godziny zakupów, jest organizowany pokój wyciszeń, będzie też wprowadzona komunikacja alternatywna, jest zakupiona licencja na piktogramy, z których będą mogły korzystać osoby, które mają kłopot z mówieniem, z nazywaniem swoich potrzeb. Będą mogły wskazać palcem, czego potrzebują, będą mogły pokazać palcem na piktogram, że jest im za głośno, za, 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 za jasno i w tym momencie będą mogły też skorzystać na przykład z pokoju cichego, z pokoju wyciszeń. Wielka sprawa.
Tak szybko jeszcze odpowiedz, czy gdzieś to jest w Polsce, że tak powiem, coś takiego? Tak, taka współpraca?
Słyszałam o tym i jest dosyć głośno, że rzeczywiście część sklepów wprowadza ciche godziny i przycisza w tym czasie, w tym czasie muzykę lecącą w tle czy reklamy, ale nie słyszałam, żeby cała galeria handlowa w tak dużym zakresie zaangażowała się w taką działalność, co jest, co jest świetne i nie, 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 niebywałe.
I tak współpracował. Mhm.
A tutaj też warto powiedzieć, że już za dwa tygodnie, dwudziestego siódmego października, właśnie w Nowej Stacji będzie organizowana wielka zbiórka używanych tekstyliów. Będzie odbierał te wory z używanymi rzeczami pan Michał Wiśniewski, więc wygląda na to, że znowu Pruszków będzie, o Pruszkowie będzie głośno, co też wydaje się być bardzo fajną akcją, nie tylko ze względu na to, że będą zbierane pieniądze na, na, na dzieci z autyzmem, ale też dlatego, że jest to akcja ekologiczna. Wszystkie te rzeczy dostaną albo drugie życie, albo będziemy po nich za parę lat jeździć autostradami, ponieważ będą przetworzone na granulat.
Mhm.
Bardzo, bardzo wydaje się być to bardzo fajną akcją.
I jeszcze chciałem dopytać, szkoła jako uczniowie, teraz macie też stolarnię.
Mhm.
I chciał, z tego co pamiętam, to wspominałaś, że chcecie też współpracować z różnymi firmami, żeby dzieci wykonywały proste, proste rzeczy albo, nie wiem, tak jak numerki, tak, tak jak rozmawialiśmy, albo inne, inne tym podobne rzeczy, żeby można było to po prostu sprzedawać, tak?
Nasi uczniowie rosną. Myślimy o tym, żeby byli dorosłymi osobami przydatnymi w środowisku, żeby mieli poczucie hmm, takiej y, świadomości, że są przydatni, że pracują zawodowo, że, y, że są użyteczni, y, a przede wszystkim, że są naprawdę dorośli i że nie są mm, niepotrzebni.
Mhm.
To jest, to jest, wydaje mi się, takie, taki element kształtowania dorosłości niezwykle ważny dla każdego człowieka. Dlaczego nie dla osoby z autyzmem? Myślę, że dla absolutnie każdego człowieka jest to taki kręgosłup.
Mhm. Mhm.
Dwie, jedna rzecz jeszcze. Powie, czy możesz powiedzieć mi, bo każdy, każdy myśli sobie autyzm, autyzm, nie? I tak dalej. I to, że tak powiem, nie, nie wnosi to w, nie, w jego życie nic więcej, ale tak naprawdę ten problem jest, może nie, nie źle, źle powiedziałem problem, tylko bardziej jakbyś określiła, jak to wygląda. Dzień na przykład, w, w, tak jak dzisiaj miałeś sytuację.
Mhm. Autyzm definiowany jest jako całościowe zaburzenie rozwoju, co oznacza, że wszystkie sfery funkcjonowania są zaburzone. Mniej albo bardziej. Dlatego mówimy o spektrum autyzmu, ponieważ na jednym końcu spektrum mamy bardzo wysoko funkcjonujące osoby poznawczo, ale mają na przykład problem, problem społeczny, a na drugim końcu są osoby, które mają dużą dysfunkcję intelektualną, nie mówią, mają problem w ogóle z funkcjonowaniem samodzielnym i będą do końca swoich dni potrzebować stałej opieki osoby trzeciej.
Mhm.
Eee... Dlatego też w Przylądku jakby dajemy kompletnie inną ofertę dla każdego dziecka, ponieważ każdy nasz uczeń jest zupełnie inną osobą i dla nas jest to bardzo ważne, żeby definiować naszych uczniów jako osoby od samego początku.
Dobrze, jeszcze powiedz mi pastorałka. Pastorałka będzie robić.
Pastorałka. Dwa lata temu w Pruszkowie odbyło się piękne, piękne wydarzenie. Moi uczniowie razem z terapeutami, z pomocą wielu życzliwych osób, w tym zespołu Pruszkowiacy, wystawili przepiękną niebieską pastorałkę. Było to takie duże wydarzenie, przyszło ponad czterysta osób. Duże, duże emocje, dużo, dużo łez. I w tym roku będziemy chcieli jeszcze raz wystawić pastorałkę ze względu na to, że wiele osób mówiło o takiej potrzebie.
Gdzie ta pastorałka będzie?
Pastorałka będzie w, w Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie i mam nadzieję, że dzięki życzliwości, życzliwości i C K I S u i miasta będziemy mogli wystawić dla kolejnych czterystu osób to wspaniałe przedstawienie.
Mhm. Kiedy będzie? Kiedy się odbędzie i czy będzie można normalnie, że tak powiem, kupić, wejść?
Pomysł jest taki, żeby rzeczywiście po raz pierwszy można było kupić bilety. Wydarzenie odbędzie się dziesiątego grudnia. Termin jest potwierdzony, więc, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Mhm. Dobrze, tu jeszcze kropeczkę postawimy, zaraz wrócimy po reklamie. Pruszkowiak Pop Radiu, wracamy po przerwie. Dobrze, skończyliśmy na pastorałce. Czy dokończymy jeszcze tę pastorałce?
Mhm. Tak, pastorałka nie jest, nie jest bez powodu. I też powiedziałeś o tym, że będziemy po raz pierwszy sprzedawać bilety. Tak, też nie bez powodu.
Bo ja też powiedziałam, że pierwszy, tak jest, że pierwszy puzzle naszej układanki powstał z finansów prywatnych rodziców.
Ty mówisz, ja mówię. <laughs>
Kolejne puzzle muszą powstać już, nie damy rady więcej. To oznacza, że potrzebujemy na kolejne etapy naszych budów około dwunastu milionów. To są szacunki na dziś.
Ale jeszcze powiedz mi, tak, bo wiem, że zaraz powiem o rozbudowie, ale powiedz mi jeszcze, ile u ciebie jest uczniów i ile jest nauczycieli. Jak to wygląda?
Na trzydziestu siedmiu uczniów mamy czterdziestu specjalistów.
Bo to właśnie to jest niesamowite.
Ponieważ klasy są dwuosobowe, trzyosobowe, a największa jedna jedyna klasa ma, liczy czterech uczniów. Każda taka klasa prowadzona jest przez dwóch specjalistów, przez pedagoga specjalnego i psychologa.
Mhm.
Na ogół większość naszych nauczycieli ma podwójne wykształcenie, to znaczy, że jest jednocześnie psychologiem i oligofrenopedagogiem, a to wszystko kosztuje.
Ale teraz patrząc na to, wiesz, z zewnątrz osoby, które nie znają, nie wiedzą, nie znają przypadku takiej tego szkoły, czy faktycznie tak jest? Czy faktycznie muszą być te dwóch nauczycieli, znaczy tam tyle, taka ilość nauczycieli na taką małą ilość osób, dzieci.
Po to, żebyśmy mogli oglądać przyrosty, to tak, to właśnie taka, taka, taka obstawa musi być, ponieważ nigdy nie wiemy, co się przytrafi, jak, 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 z jakim, w jakim stanie przyjdzie nasze dziecko, czego będzie potrzebowało.
Mhm. Mhm.
Bez indywidualnej uwagi, takiej uważności drugiego człowieka, nasze dzieci nie mają szans na pełen rozwój. Nasze dzieci potrzebują protezy. Protezy, jakim jest drugi człowiek.
Mhm. Wiesz, bo widziałem po prostu to u ciebie, u was i, i byłem, jestem mega, mega zszokowany i to mega działa i w ogóle jestem, jest wielkie wow. No tylko właśnie, tylko zastanawiałem się.
Mam taką nadzieję, że taka inwestycja zaowocuje tym, że jak moi uczniowie będą mieli lat dwadzieścia czy dwadzieścia dwa, będą mogli funkcjonować bez takiego dużego obciążenia osobowego, co oznacza, że jakby ten system, system finansowy zostanie nieco odciążony.
Mhm. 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 Mhm.
I pozostaje w takiej nawet pewności, że tak będzie.
Dobrze. Rozbudowa szkoły.
Rozbudowa szkoły. Sam, sam projekt, na sam projekt potrzebujemy natychmiast około dwieście tysięcy, a na realizację, na, znaczy realizacja kolejnych etapów w tym momencie jest szacowana na dwanaście milionów, co oznacza, że są to tak duże pieniądze, że już nie możemy być anonimowi i nie możemy być cisi.
Wróćmy do tego. Mhm. To jest... Mhm, mhm. A to jest rozbudowa szkoły, czy to jest budowanie...
Nie, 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 to nie jest rozbudowa, to, to już jest, roz, to już jest budowa kolejnego, kolejnych dwóch budynków.
Mhm, mhm, mhm. Co się będzie w nich mieścić? Znaczy, jaki jest plan?
Plan jest taki, że nasi dorośli podopieczni przejdą do ośrodka dziennego, dziennej terapii i pracy.
Mhm.
Ach, ponieważ nie powiedziałam jeszcze o bardzo ważnej rzeczy. Tuż przy szkole, tuż przy drugiej szkole i tuż przy domu na zawsze planujemy rozbudować taką infrastrukturę pracy, pracy dla naszych, dla naszych podopiecznych, ale też dla okolicznych mieszkańców, po to, żebyśmy byli potrzebni po to, żeby mieszkańcy mogli korzystać z naszych usług, na przykład z pracowni stolarskiej, która właśnie rozpoczyna swoją działalność.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy plany na małą, na małą gastronomię, mamy plany na małą myjnię samochodową.
Super.
Jest sporo pomysłów na współpracę też z okolicznym biznesem, żeby świadczyć drobne usługi, takie, których nikt nie chce robić, a my byśmy byli w tym pewnie bardzo, bardzo dobrzy.
Mhm. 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 Dobrze, fundacja, kolejna rzecz. Opowiadaj o tej fundacji, bo już zbieramy do końca.
<laughs> Bez fundacji, bez fundacji byłoby nam dużo ciężej.
<laughs>
Fundacja, fundacja próbuje pozyskiwać środki zewnętrzne, granty zewnętrzne. Nie ukrywam, że idzie nam to słabo, ale pozostaję w nadziei, że będzie to narzędzie, które pozwoli nam dużo sprawniej zdobywać finanse.
Mhm, mhm.
Dzięki tej fundacji na przykład corocznie dzieciaki wyjeżdżały na wyjazdy terapeutyczne z pełną opieką jeden na jeden. To był jedyny tydzień, kiedy nasi rodzice, którzy są naprawdę permanentnie przemęczeni opieką nad swoimi dziećmi, mieli szansę na to, żeby pobyć bez stan.
Mhm. Bo to nie jest tak, że zostawiasz po prostu dziecko, tylko cały czas jest też.
Tak jest, tak jest. Także, e, także te wyjazdy były niezwykle ważne. Mam nadzieję, że pandemia nie, po, nie poplącze nam kolejnych planów na te wyjazdy, ponieważ to, żeby nasi rodzice odpoczywali, jest niezwykle ważne.
Mhm. Mhm. Dobrze, powiedz mi jeszcze, jak możemy wpłacać tam pieniądze? Gdzie? I jak to wygląda?
Wystarczy wejść na stronę Szkoły Przylądek, no Szkoła Przylądek Parzniew yy, i będą tam wszystkie dane, jak można nam pomóc, jak można pomóc naszym dzieciom i jak można pomóc nam zrealizować nasze marzenia o domu na zawsze.
Mhm. Mhm. Tyle, proste.
Bardzo dziękuję.
Super, bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogliśmy się spotkać i porozmawiać o, <laughs> nie o tobie praktycznie, tylko o szkole <laughs> głównie. Cieszę się, dzięki wielkie. Ze mną była Joanna Wodarska-Likowska.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.